Witam, z tej strony Andrzej, witam was w kolejnym odcinku naszej polskiej serii. I dzisiaj już jest sprzedaż plonów, także lecimy sobie, załadowałem sobie całego już tą przyczepę. Ma jakiś śniegu napadało, tu 60 cała brudna, Tigo tam. Daj to spokój. Jeszcze na wieczór stwierdziłem, że pojadę, bo... Dobra, i rura. Ale ciężko ma. W ogóle dzisiaj ten... Halo, sąsiad? Zima?
Siemano.
Co ci Sybiraca się przerwało przed chwilą.
No nie, tylko przy pierwszym połączeniu.
A dobra, <laughs> połączenie pierwszym, a później już.
No.
No. Zimno, co? Zima.
No zimno, ja ogrzewanie.
Kurde, a właśnie mam kurde, że skończyłem. Ogólnie jadę na skup. A ty co tam sąsiad wykonujesz?
No ja też.
Jo? A co ty sprzedajesz?
No. Idź mi.
A ty jeszcze czemu ściągasz?
No bo debil jesteś.
No dobra. Dobra.
Gdzie ty jedziesz?
Lecimy na kolonie chyba, co się nazywa.
Nie?
Na razie tylko pszenicę jadę, a czy jęczmień.
Nie.
Jęczmień. Ja kiedy jest największy na ten? A, też w grudniu, dobra. Co za lak.
Na pociąg. No nie wiem, czy masz laga.
O dobra, się nie spuściło. Gdzie na poziom, gdzie to jest?
Na pociąg.
A, dobra. Ty! Dawaj hula.
Jak hula.
Ty, bo ja pod górę nie zmagam.
<laughs>
Ej, stoję. Przej, na dwójkę dałem.
Serio?
Ty Jose przyjdź, zobacz, jaka tu idzie akcja.
Jadę. Teraz będę.
Człowieku. A tam te zimy to tam... Ej, nie ma to jak kurde, trójkę włączyłem. I żebym zadusił. Może i trochę przegrzejesz 60, bo teraz stała trochę w stodole to.
No i tyle. Ulej się cały nie rozgrzyje.
Jo, ule, to nam cipa właśnie jest. Jest wieczór, a ona już od rana była odpalona i na małych sobie chodziła o obrotach.
Jojo.
Ty, ja tutaj pod tą górę to muszę na trójce, nie? I tak ma ciężko, więc i na dwóje zajdę. Ale chmurę wali.
Ja zaraz będę już tam skręcam.
No ja. No jeszcze wieczór dzisiaj jest, także mówię, że dzisiaj wywiozę, bo dobra, syna tam mówię, może spać w każdej chwili, nie?
No. Tak, tam pyrczy to <laughs> 50.
Daj radę, jeszcze cicho.
Na powrocie to i tak cię złapie. No i Fync też się zmaga, co tam przecież Fync.
Ja 30 sobie jadę.
No ale nie, bo licznik jest oszukany. Matule! Wisiek?
O.
8 na godzinę.
Dawaj.
Bo trzeba jest, bo zaraz przeredukuję, tylko żeby mi przodu nie uniesło.
A to się tak nie jest właśnie jest skręcać.
Pa, dwuja. <laughs> Człowieku. Dobra. 3. Ale chmura idzie, co? Tym fędziorem, ty. Dobra, to już pójdzie. 4. Dobra, ty już trochę bujam. Zobacz, zobacz! Pirat drogowy, uspokój się.
Sima.
Sima. Czy jest poważne zachowanie? To jest mądre zachowanie? A, żem rozgrzał 60, ty. W górę.
Sima na wagę widzę.
Sima.
To działa to?
Nie. <laughs> Ja?
To działa.
A ja bez kitu. No dobra, ja chyba ty, a ja ci... No okej, lepiej.
A to samo chyba pokażę.
No jo. Nie, inne. Chyba, czy nie?
Czekaj.
8, 5, 7, 3, 5.
A to inne.
No widzisz? 8,5 tony waży mój zestaw. To w sumie by się zgadzało, bo na przyczepie 6,5 tony i 60.
Pokazało 14.
No to masz większy ten, zamknij się. Ruchy!
Sypie, nie płacz.
Kurde, ta 60.
No syp. 5000.
5000?
No.
To w miarę, co? Dobra, to ja. I leci kasa. Chociaż silos będę miał pusty, to o.
No tam. To mam 200 zł ci rzucę akurat.
<laughs> 200 zł.
A tu co tu jest?
Więc. 5000. A co? Co ty robisz, czubku?
No, bo my nie na tym sprzedaliśmy.
Co? No chyba sobie jaja robisz.
No zobacz sobie na mapie, co to jest za skup.
Jaki ty jesteś debil!
No to ty jesteś debil.
To ty prowadziłaś.
Jak ja, no co?
A kto kierowcą był?
No ty.
Jaka lan... Nie, długo, koniec Syrii, nie?
Ty bez kitu. To jest tutaj. To jest na... Ja rybie.
Tam jest droga w ogóle?
Nie. Nie, tu jest na pociąg tam.
No właśnie. Właśnie, to jest na pociąg. A gdzie jest na pociąg?
Tutaj, tu się powinno chyba załadować. A gdzie jest w ogóle pociąg tutaj?
No tam, kolonia Silo. Tam z drugiej strony.
No.
To.
Ja rypie. Dobra, szaleć to. Sprzedaję tutaj.
Znaczy, no ja mam jeszcze...
Ty, no to jest duża jest różnica cen, nie?
Ja mam jeszcze 15 ton.
Ja to mam chyba... Ty, ja mam też... Ile masz ton?
15 jeszcze.
Ja mam 10, to sobie też jest dużo.
Słupek.
Człowiek, kurde, prowadził mnie.
Ale to ty prowadziłeś.
Ty prowadziłaś...
Ty prowadziłeś. Ja cię wyprzedziłem na ostatniej prostej, ty.
Ja ci miałem zagadać, że my pewnie źle jadzim. Ale mówię, jak ty pewnie prowadzisz, to mówię, pewnie będzie dobrze.
Co? No weź, bo jakiś lolo się przy ciebie zatrzymał i on nie chce jechać.
Czemu przeze mnie?
No bo ty zwolniłaś, on się zatrzymał.
<laughs> No, musiałem skryć, chyba bym na pełnej bym nie wjechał w zakręt. Byłem do rowu.
No jak nie, na pełnym.
I on na pełnej z racinami.
Dobra, wyprzedzam się, bo wolny jesteś. <laughs> Jak zjechał.
<laughs>
Pijany.
O, mądre to? Przestań mrygać mi tymi swoimi bateryjkami.
Bateryjkami, ty.
Liwo?
Co?
<laughs> W liwo?
Ja w piwo i do jeziora.
Pa, tu jest twoje bagno, się tu kąpałaś, jak byłaś mała. <laughs>
A to twoje.
Przestań, okej? Oj, trochę pod górę.
A, pod górę i stanie.
Znowu GG. Dobra, jadę jeszcze.
Jeszcze nie.
Czwóra? Jaką ma ciężko.
Nawal.
Z tym wszystkim. Ty, piszy mi aż kierunek. Ale to od tego mrozu pewnie. Rzepak mi ładnie rośnie, jak pięknie.
No.
Tylko zmarznięty, bo wiadomo, mróz jest. Zobacz, jaki wariat, pirat drogowy. Dzwonię na milicję.
Pozwolone wyprzedzenie.
No to gdzie ty teraz jedziesz?
Do chaty. Ty jaki wkurwiony idzie.
<laughs> Ale nie, w sensie teraz na ten skup, to co, tam jedziesz?
Znaczy, no bo tam się pociąg trzeba wynająć, nie?
Właśnie wiem. No dobra, to ten. No to dawaj, tak zrobimy. Ale to nie, to pierw albo ja, albo ty, a nie takie widzisz.
Dobra. Wiem. Naraz sprzedamy.
Jo, naraz i później jak się podzielimy pieniędzmi?
Nie wiem, jak to działa na osobnych gospach.
No właśnie. Nie, to i tak wszystko naraz, wiesz? O nie, ten tylko nie miał, no ale dobrze, no.
A gdzie jest ten silos, mówisz?
No tam, to za kościół musiałeś.
Za kościół gdzieś?
Mhm.
Czekaj. Ja tego nie widzę.
No, za kościół do góry. Tam masz taki pociąg.
A dobra, mam, dobra, mam.
Czubek.
Nie krzycz. Ty, ale tu zupę mi wywaliła. Nie mogę wyjechać.
Co?
Ślizga się. Zupę mam na tym śniegu. Dobra, jadę. Bokiem. Ej, ja swojego gulfa przepalę i bokiem polatam.
Jo.
Zobaczysz.
Ja Ducato biorę.
<laughs> Jo, Ducato, weź. To jeszcze się załamie.
Jakie załamie, człowieku.
Latałaś już bokiem? Ducato?
No.
To ty już jedziesz ze mną, czy nie?
No właśnie wysypałem
O.
silosa.
Silosa, debil.
I jadę.
<laughs> To w kolejnym odcinku robię jakieś nowe nabytki sąsiad będą u mnie, wiesz?
Au.
No.
Co sobie kupiłeś?
Jeszcze nie wiem co, ale...
Grabki?
<laughs> Grabki nowe, no do Haliny, do tego. Do ogrodu. Nie mam tam w planach parę nowych nabytków, ale ci nie mogę powiedzieć, bo ściągniesz ode mnie. Dobra, 4. 3 i znowu mi nie zmaga pod tą górę.
Gdzie ty jedziesz znowu tam? A nie.
Nie, jadę tutaj.
Jak coś to ty, ja mam tanią lawetę, co mogę wynająć, więc jak coś to.
A, żebyście mi te przywiezła.
No. No bo ja tanio mogę sobie wynająć.
No dobra, no tak coś to. Znaczy no razem pojedziemy, bo co, po koło tu więcej wezmę.
Jakby... Aha, a no dobra.
Co?
No myślałem, że nówkę sobie wiesz sprowadzić czy coś.
No nie wiem, zobaczę jeszcze.
Czy używkę bierzesz od kogoś.
Używkę raczej od kogoś. Mnie to nie stać na nowe.
Jadź tam jadź.
Co?
Hamujesz jakiegoś Lola za tobą.
Hamuję?
No. W audicji jedzie i hamujesz go.
Mati, jak nie wyjadę stąd przez ciebie. Jadzie?
Nie.
Weź, bo tam kiwnij rynku. No dzięki.
Jaki typ.
Jezu, tam ta zima, matko. Ała, złamie. Ała!
No, o, i po
Ała! Weź, Mati, weź, bo tam siły na siłowni ćwiczysz, co?
przyczepie. Po przyczepie już.
To weź. Ała, ale Mati, nie tak mocno.
Już.
Ała, matka, jaki debil. Wyrwał zaczep. Matko, no co ty zrobiłaś?
Masz. No co ty zrobiłeś?
O mi, no brawo, jeszcze gorzej zrobił. Matole, bo to jest ciężar, to nie jest, nie wiem, jakaś zabawka.
Ciężar.
Wszystko są ciężary. Dobra, odsuń się, ja ci pomogę, bo widzę, że ty nie umiesz. No weź, bo wysypał mi zboże na śnieg.
<chuckles> No masz już trochę.
Czy to jest mądre? Dobra, dzięki, sima. Aha. Ja rypię.
No dawaj, jadź.
Dobra, dobra, dam radę, dobra, już jestem na twardym. Dzięki.
No weź, bo tym Audi. Ja się jadę.
Dobra, leć.
Jadź, jadź. Ile ty jadziesz?
8. A dam 3. 8, 9, dobra, buja się. Ale 60 wycisk dostała. Nie mrygaj tymi światłami, Mateusz, uspokój się.
Jadź szybciej. No ale kręcił ją na chwilę.
Proszę się. No. Gdzie to jest ten skup? A jeszcze kawałek. A to gdzieś, a tutaj jest po prawej, dobra.
No jeszcze. No.
Poczekaj, to pierw ja wyładuję i sprzedam, dobra? I później ty.
Mhm.
I to tutaj. <laughs>
No. No, no debil.
Pa i teraz bokiem. Pa. Widziałaś?
Wow.
Ty, ale bym tutaj gulfem bym zamiótł, nie?
Ale to chyba... Co ty robisz?
To jest tutaj.
A to tu? Czekaj, to tu? A tam.
No zobacz jeszcze. Tutaj na pewno?
Chyba ta, czekaj.
To znaczy chyba. Czekaj.
Że tu nigdzie innego wysypu. No bo tu jest, aha, tu pociągiem.
Da, no tutaj jest, no tutaj jest.
No to tu, tam, gdzie jesteś, no?
Czekaj, to pierw ja tutaj. Kasa będzie, będzie kasa. I poczekaj chwilę.
Wiem, czy czekam.
Poczekaj, i gdzie teraz muszę kliknąć?
No chodź tam. Tu masz budkę.
Kurde. Ała, poczekaj, bo...
Tu masz budkę.
Łódkę? A. Zwróć, dobra. I teraz mi ten. Przyjadzie, dobra. I teraz muszę czekać. Rozumiesz? A ty, to ja jadę do domu.
Nie jadzie.
Co?
A ja? A ja?
A ja? A ja? No nie wiem, no poczekaj, musi mi pociąg przyjechać chyba, nie?
Nie jadzie ten czubek.
No jak no ty kliknij sobie ten F1 i masz 2 km jest. 1,7 km.
To ty masz. To ty masz, nie ja.
I 1,6 km.
To ty masz.
No dobra, no 1,6, 1,5, dobra, jadzie powoli. Ja sobie jadę w stronę domu już.
Ja, bo przynajmniej tak ja będę szybciej niż ty tym gradem twoim.
No dobra, zobaczymy. Sima. Pa. I jeszcze zaraz gulfa przepalę. Bez kitu.
Mateusz! Mateusz! Dlaczego nie mogę jechać?
To.
Nie mogę jechać! Koła mi się zblokowały. Mateusz, co zrobiłaś? Co ty zrobiłaś, Deklu? Rozumiesz? Koła mam zblokowane.
No jadź.
Jaka landara kable mi odpięła. Spadaj. Zapamiętam to sobie.
Czubuś. Już sprzedało ci się?
Nie, bo to muszę ja wsiąść w ten pociąg jeszcze i kawałek pojechać.
Jak ty?
No tak.
No nie.
Chyba.
Bo nie ma tego pociągu, czubku.
No ale on przyjadzie, Deklu.
No nie ma go.
I on dzwoni. 200 metrów on jest ode mnie.
Nie od ciebie. A jadzie tu faktycznie.
No.
To się cofa on na stycznym.
Jo? To weź go tam kiwnij rynku.
No. No to swój jest, nie mój.
Ale gdzie on jest?
No tu.
Poczekaj, kurde, bo żem butem zarył. Matką się cofa, wariat. I co, ja mogę wsiąść w niego?
Mówię, że.
A mogę, pa.
No i co, no nasyp sobie.
O, jęczmień start. No. No ja teraz jadę kawałek prosto.
Tyle nasypał ty, no normalnie tuny tego masz.
Sima?
Normalnie tuny.
Kamera to jest trochę zbugowana w tym pociągu, ale olać.
Tuny masz, tuny.
I jadę z tym kawałek i będzie, żebym to sprzedał. To choć bez sensu nawet.
A to jest różowe coś, co to jest?
Co?
Coś różowego tu leży.
Jo? A ten... Tam jest pewnie jakaś zabawka, czy nie?
No nie wiem, co to jest, ale dziwne to.
No, jak ty. Dobra. Może sprzedam.
Sima.
<laughs> Człowiek. Dojadę, pa i tutaj właśnie był ten twój śmieszny skup.
No.
Dobra, ja dojadę i...
Hamuj.
Nie, to zaraz się samo sprzedam.
Hamuj.
O, tak. O, 5100. No i mamy, ja sprzedane, teraz ty. Ja wracam do domu i będę kończył.
Git.
To trochę dziwnie to zrobione, nie? Nie wiem. Znaczy w kolejnym odcinku mówię, nowe nabytki będą.
W ogóle i tak mam wrażenie, że wyszedłeś na minus.
Czemu?
Ile dostałeś?
500.
A tam?
4,5.
Wyszedłeś na $100 do przodu.
Czemu?
No bo wynajęcie pociągu kosztuje 500.
A. Get. Dobra, cicho.
Człowiek.
Nie, to ten, to sołtys tam pokrywa.
Co?
Co się śmiejesz, Honda? Ja mówię na serio.
To już się cufa. Na wstecznym jadzie.
Jo.
No.
No get. Dobra. Także ja sobie tu sprzedam resztę plonów, to sprzedam chyba ziemniaki miały zostały już. Trochę. I mówię, w kolejnym będą nowe nabytki, także będzie git. Także to będzie na tyle, siemano.
Sima!